Maciek, czy jesteś gotowy na pole wyzwań, które dla ciebie przygotowałem?
Tak. Tak.
To zapraszam. Nie w tą stronę.
<laughs> A, dobra, nie wiedziałem, którą.
Zapraszam. Chodź.
Nigdy mi nie powiedziałeś, którą stronę.
Skacz. Pokaż, co potrafisz. O, bokiem, bokiem. O, <laughs> na pierwszym.
Ej, jaka animacja jest dobra.
O, no, średnio.
Ej, to jest ciężkie.
<laughs> To rozumiem, ty zostajesz tutaj.
Co? Let's start with the very basic first. To jest very basic first?
No tak. <laughs> No, skakać nie potrafisz?
Nie, no niemożliwe.
O! O!
<laughs> Dobra, udało się.
O!
Uh.
Cześć, jestem drzewo.
Jestem drzewem.
No.
<laughs> Siema drzewo.
Chodź, teraz tu idziemy.
Co?
No.
<laughs> Okej. O kurde, stary. A, ła.
Pum, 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 jesteśmy tu, kurde, zała.
Nope. <laughs>
Albo nie!
A.
<laughs>
Może ja tak wolę skakać. O, o, jest okej, jest okej.
Może tak, witam, witam. No i teraz tak, teraz możesz klonować siebie.
Co?
<laughs>
If you mess up. Co to znaczy?
Jeśli zepsujesz, klikasz R i usuwasz swoje klony.
<laughs>
Aha, tylko... Chwila, tylko ja też umieram?
A, o, o, gdzie ja jestem?
Aha!
Dlaczego nie mogę się ruszać?
Okej. Okay. No bo kliknąłeś R i się zabiłeś jakby, więc musisz się zresetować. A nie, nie widzisz moich klonów?
Czyli mam się... Nie, właśnie nie widzę.
O, no to stawiaj swoje, dawaj. Podchodzisz do ściany i E. Co ty robisz?
No, tak się klonuję trochę, nunjitsu robię.
No ja tego nie widzę, nie?
<laughs> Ta.
Ja nie wiem, co ty tam robisz.
O, tutaj po tym może wskoczę.
Brawo.
<laughs> Dobra, ty, to jest ciężkie, powiem ci.
I kolejne. Pu. O.
O, okej, okej, dobra, dobra.
O, trik z klonowaniem.
Yy, czyli ja muszę tu. A, kumam, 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 kumam. To jakbym spadał, ale nie spadam i mogę sobie postawić tu i skoczyć tu. Dobra, pa. Dobra.
O, można mieć cztery naraz tylko.
Dobra.
O, a myślałem, że będzie można na tą tabliczkę wejść. Jak ty stoisz tam?
Cyk, cyk. I cyk.
A.
Dobra.
Aha, w ten sposób.
<laughs> Dobra, jest, przyszedłem.
Kurde, muszę niżej.
<laughs> Co jest, Krystian? Czterech. You can clone yourself w cztery.
Dobra, jest.
Dobra. Tu cztery razy tylko możemy się sklonować.
Zaliczyło mi? Zaliczyło mi.
No.
Okej.
Pum, pum, pum. <laughs> Haha, jestem!
Okej.
O kurde, jakie skoczki.
Okej.
Siema.
Okej, dobra, w razie co zrobiłem klon jitsu.
O kurde, ty schody robisz, a nie tego.
Jest. No, ja zrobiłem spoko. A ty widzisz to?
Nie.
Aha, dobra.
Ja tylko zgaduję.
Dobra.
O kurde, aha, bo tam jest dopiero dalszy etap. A.
O, dobra, e, czyli muszę...
A.
Dlaczego mnie aż tak cofnęło?
<laughs> Wygląda, jakbyś po mnie trochę skakał.
Siema, tak? Bo zrobiłeś tak samo pewnie. O kurde.
Teraz.
A gdzie to jest? A u góry! Teraz to schody.
O nie, chyba tak nie zrobię. O kurde, jestem ciekaw, czy tak to zrobię.
Nie.
A, odbiłem się! Ale ze mnie cymbał.
Ze mnie się odbiłeś, czy odbiłeś się, bo się odbiłeś? Od kogo się odbiłeś?
Od siebie. A od kogo?
A jak ja mogę teraz tak...
Hehe! Schody zrobione!
Ty, no właśnie jest najgorzej to, że ja nie potrafię schodów robić.
<laughs>
Cze, cyk i trochę muszę spać, dobra, czyli coś takiego, pyk. A nie! Czemu?
Zresetowałeś właśnie wszystkie.
No właśnie... A! No nie! Czekaj, jeszcze raz. E, trzeba zrobić e, skokus.
Mhm.
Drugi skokus i teraz klikus.
Pamiętaj, że jak, jak skaczesz, to ty skaczesz do maksimum, więc musisz skoczyć i lekko opaść i dopiero kliknąć, nie?
Skokus. No wiem, właśnie. Zresetuję sobie. Jeszcze raz.
No i siema, i jesteś. Witam. No to jeszcze jednego musisz postawić.
Nie. Czekaj. O! O! Widziałeś to?
Czy ty, ty tu jest...
Jestem! Tak, jestem!
Aha. O kurde!
<laughs> Story!
Dobra, y, jeśli stworzysz więcej niż cztery klony, y, najwcześniejszy jest usuwany. A dlaczego, dlaczego tam na dole jest ten?
If you make more than the iris is deleted. Okej, spoko.
A dlaczego tam na dole jest jeszcze checkpoint?
Bo tak by wyglądało, że...
Hmm.
A...
Dobra, czekaj, skoczę tam.
A.
Nie, to nie jest checkpoint. To jest po prostu miejsce, gdzie możesz postawić klony.
A, myślałem, że oszukam i tutaj, wiesz? <laughs> Aha, y, czyli zresetuję się najlepiej. I teraz tak. Aha, a nie można dotknąć tego. A jak ty skakałeś, że dotykałeś i nic się nie działo?
Ja nie skakałem. Aha, wiem chyba, o co chodzi, wiesz? Chyba musimy po prostu zrobić ścieżkę bokiem. Czyli tu stricte.
O, R K, dobra, jeszcze raz. Czyli stawiam tu.
O, tu.
Pyk.
O. O kur...
Cyk.
no nie, dotknąłem!
<laughs> Jak?
Dobra. Trochę oddalony muszę być. O nie! Naprawdę.
O.
Naprawdę.
Dobra, i teraz... No nie! Znowu dotknąłem!
Jak ty to robisz? Przecież to jest daleko, tylko... No weź nie skacz, kiedy ja skaczę, bo jak skaczemy, to wtedy mi zasłaniasz. I wtedy mi jest ciężej, żeby doskoczyć gdzieś tam dalej.
Dobra, raz. Uff, dwa.
Dobra, mam cztery klony.
Trzy. I jestem. Bum, na trzech klonach.
Ale to jest klon Obby.
Kage Bunshin no Jutsu! <laughs> Siema!
Uff.
Teraz to są, to są drabinki.
Jest okej.
Hmm.
Czekaj, bo ręce mi się spociły.
Jak mają nam te drabinki pomóc? Że możemy się ich trzymać? Nie jestem pewien. Hmm. Mam, mamy tylko cztery klony.
Hmm, chyba nie.
Ha. Co?
Aha.
Aha, że zrobiłeś tego.
Ej, no ja to, ja to, mam, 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 ja.
O. <laughs> Nawet...
Dobra, czyli gdzieś tutaj muszę skoczyć po prostu. Później gdzieś tu skoczyć. No poważnie? Nie doskoczyłem.
No nie, no ja, ja, ja nie klikam spacji.
O nie!
<laughs> No ja nie klikam spacji.
Ale teraz to zrypałem.
Jestem jakiś głupi.
Ile mam klonów?
Cztery.
O nie, to i tak bym nie dał rady.
Raz.
Tych cztery to nie dam rady.
Trzy. Ja nie klikam spacji, jestem gnomem na jego.
Czemu?
No czemu mi tej spacji nie klika, no?
Aaaa! To, dobra, pierwszy.
Dobra, raz, dwa. No nie, i spadł!
Drugi.
<laughs> Nie wierzę w to. Nie no, ale po coś są te drabinki, nie?
Yy. No dobra, mam trzy klony na razie.
Aha, bo po drabinkach możesz się przesunąć, dlatego.
Raz. Dwa. A, ale i co?
No i wskakujesz tu, idzie... Mm, oczywiście, tylko jak tylko potrafisz skakać. Możesz wskoczyć na pie...
No ja nie mogłem skoczyć na tą drabinkę.
Możesz wskoczyć na pierwszą drabinkę. O.
No.
Przeskoczyć sobie kawałek dalej. Znowu przeskoczyć.
Ale ty cały czas skakać, czy jak ty to robisz, że chodzisz?
Znowu przeskoczyć sobie kawałek dalej. No tak.
Bo mi się nie łapie. Cały czas skaczesz na drabince.
No, no chyba że nie klikniesz spacji, tak jak ja już siedemset osiemdziesiąty piąty raz.
<laughs>
No czemu ta spacja nie działa, no?
Ale czemu nie, czemu mi nie łapie, jak tobie? Rozumiesz? O to mi chodzi najgorzej.
Musisz się obrócić na tego, na kamerze.
No nie, no bez sensu, nawet mi nie łapie.
No i gdzie jest ten... Aha, moja postać się tu zrobiła dopiero.
Jeju. E?
Raz.
Tu?
Dwa. Raz. Dwa. Nie doskoczę do trzeciej, nie ma nawet opcji.
Nie, no ja nie rozumiem.
Raz, dwa, trzy,
A!
cztery. No nie, no czemu się nie złapałeś? Ale pierdoła z tej mojej postaci.
No właśnie... Nie, bo właśnie... Ona się czasami nie łapie. O, teraz się złapała i co z tego? I co teraz? Jak ja mam to zrobić? Klonjutsu! Ninjutsu! W lewo? Dudutsu? Aha.
No i musisz jakoś tak przeskak...
Co ty? To jest wyższa matematyka tutaj. <laughs>
No kto wymyślił to już na takim etapie? Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, wiesz co?
Ty, ale to nie jest proste.
Na, kliknij na, na dole, kliknę skip po prostu.
Keep.
No to nie ma się, nie ma się co denerwować po prostu. Okej.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Okay. Eee, co teraz gra nam... Aha, teraz gra nam oferuje takie coś, okej.
Siema.
Raz, siema.
Teraz co musimy zrobić?
No musimy znowu przeskoczyć. Raz, dwa. Mieć dobry timing, zanim wejdziesz na kolejne.
A gdzie ty tam chcesz skaczeć?
Aha, tam, tam już się odbije, okej.
E?
Okay. Raz, dwa.
<laughs> Nie kumam, czekaj. I co mam jeszcze zrobić?
No musisz wskakiwać po sobie. Tu. A, tu nie jest checkpoint? To...
Gdzie ty masz checkpoint?
To nie jest checkpoint nad nami?
No, teoretycznie jest, ale on taki trochę nieaktywny jest.
Czekaj, z ciekawości zrobię.
A, za, zaliczyłem go, zaliczyłem go.
Nie, no nie!
<laughs> A ja go zaliczyłem.
Już miałem wszystko zrobione, kurde, to nie. O nie, nie, chyba nie doskoczę tak.
O kurde. <laughs>
A nie, dobra. Dobra, zobaczmy.
Nie no, źle robię. Krystian, źle robię. Ej, ty!
O, zaliczyłem go! Mam siedemnasty stage. A nie, to ty masz! Nie spojrzałem, Jezus.
<laughs>
Najgorszy człowiek na świecie. Dobra, jest siedemnasty stage.
No.
Aha, po prostu respisz się tu!
Ta. <laughs> Big Braina trzeba mieć, nie?
Mhm.
A! No prawda, bo zabrało mi jednego, czyli cztery tylko można klony użyć?
No tak.
Co?
O! O!
Co? Nie.
Haha! Huhu!
Dało ci się za pierwszym?
Tak, nie, tak, oczywiście, za pier- ja wszystko robię za pierwszym.
<laughs> Jaki wirus?
Wszystko robię za pierwszym, wszystko. To może tam po drodze też gdzieś był checkpoint. To też nie wygląda, jakby był.
Ile klonów mogła, po, mogę postawić?
Hmm. Cztery.
I teraz potem doskoczyć, tak?
O, no ja tu jestem i, i musisz tu skoczyć i obrócić się, no. E!
Zaliczyło! Zaliczyło!
Zaliczyło!
Zaliczyło! Zaliczyło!
<laughs> Kozacko.
Dobra, remember timing is everything. Everything. Everything.
Ha!
Timing is everything.
Zaliczone.
<laughs> Jak? Jak ja to zrobiłem, to ja nie?
Jak ja mam się tam niby dostać na dwóch klonach?
Dobra, jestem. Aha. Timing is everything.
Nie no, ty no ja nie rozumiem.
Timing is everything.
A dobra, bo tu można na jednym, okej.
<laughs> Timing is everything. <laughs>
Okay. No czemu spadłem? Co jest?
O kurde.
Dobra, tu jest jeden. To jest drugi. Na kulkę nie wejdę już? Czemu nie wejdę na kulkę?
Timing is everything.
Powinienem móc po kulce wejść. Aha, pewnie musiałem...
Nie da rady ku... Nie da rady na kulkę wejść?
No pewnie musiałem podskoczyć lekko, pewnie dlatego.
<laughs>
No, aha, kliknąłem E, ale nie załapało. Dobra.
O kurde.
Teraz jestem za nisko, no! No come on, ześlizguję się!
Dobra, jestem.
A jasne, no super gro.
Dobra, timing is everything, pamiętaj. <laughs>
<laughs> Taki mam timing, że gra mnie tak respi, że respi przede mną mojego klona, a nie pode mną, przez co ginę.
Aha, aha. Jak ja mam to teraz zrobić?
Dobra.
O.
Raz.
O ty kurde, o ty będą!
Dwa.
No. Timing is everything.
Trzy. <laughs> Daj spokój z tym timing is everything.
<laughs>
Nie! <laughs> No Jezus.
Tak! Timing... Ja! Ja zapomniałem, że już byłem tutaj zrespiony.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Jestem nieśmiertelny.
Pięć. Jak bardzo nieśmiertelne. No nie, no! <laughs> Odbiłem się! O nie, najgorzej.
Czekaj, wej- jak wejdę do góry, to ci pokażę.
Jak co wejdziesz do góry?
O kurde, spamuj spację i E. Od samego początku, spamuj spację i E. Cały czas, cały czas. I, i gdzieś tam przechodź sobie, próbuj. Dawaj, Krystian, dam radę.
Wytłumaczysz mi, co robisz? Bo jakby zastanawiam się.
No, kliknij E cały czas i spację klikaj.
No ale mi dobrze idzie na razie.
Ale klikaj cały czas spację i E, to zobaczysz.
Ale ja już jestem tu. Po co mam klikać spację i E?
A, dobra.
O Boże, jak ja mam tu niby doskoczyć? O kurde.
Jestem nieśmiertelny, bez kitu.
To jest bez kitu, tu musisz wyliczyć na, na styk. No i co ja mam teraz zrobić? No co ja mam teraz niby zrobić? Jak kliknę tu E, to, to, to zginę na początku.
No.
No to jaki jest bezsens, Jezus.
No. Klikaj E. Cały czas E. <laughs>
Nie no, na to drzewo też nie wejdę inaczej niż tego. Czyli tu już zużywam dwa klony.
No co jest? Czemu mi spadasz z własnego klona? Co jest?
Eee, tą. Tą. Aha, okej.
Eee,
Tą. No. Mm. Dobra.
Okej. Okej.
No!
Okej.
Czemu się odbijam tego? Kto za głupek postawił tam to drzewo?
<laughs> Okej.
Dosłownie od...
Krystian, jak tam psycha?
Powoli siada. No. Mm. Nie chcę nawet wiedzieć, jak wyglądają pozostałe poziomy.
Kurde, no zabrało mi do no no. Nie no, Krystian, rage quit.
Rage cute?
Normalnie rage quit. Co tam?
Co to jest Rage cute?
Że rage'ujesz, płacisz, yy, wychodzisz. Płaczesz i wychodzisz.
Płaczesz i wychodzisz, okej.
<laughs> To, to jest rage quit.
No nie no, to... Chociaż...
Poza mapą też można skakać. <laughs> Poza mapą też można się świetnie bawić swoimi czterema. Dało ci się?
<laughs> Duża głowa.
Najsik. Oddal kamerę, to zobaczysz, gdzie ja jestem.
Pokażę ci, jak to u mnie wygląda. Gdzie ty jesteś niby?
Dobra.
No, fajnie.
O, dobra, coś takiego. No to takie coś budowałem. Tylko że...
Musisz stanąć jak najbliżej tego drzewka.
Tak, ale mi nie wyszło, jak skakałem do góry, bo mi zabrało tego klona.
Aha, bo ja muszę to trochę się opuścić.
O kurde, chłopie, jak ja widzę, co ty tam combination, to ja powiem ci, no, powodzenia. Dasz radę?
No ja tu nic nie wiem, czy ja coś dam radę.
Bo powiem ci, że wygląda to na cięższe niż się wydaje, co ty tam robisz.
O.
Przepraszam, odbiło mi się.
Nie ma za co.
Gdzie ty próbujesz skoczyć?
No ja muszę wyżej wskoczyć teraz już.
<laughs> Siema. Siema. Tu musisz już wyżej skoczyć.
Raz.
Bam, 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 bam.
Dwa.
Siema.
No nie! Odbiłem się od własnego klona!
<laughs>
Aha. Hm. Raz.
Gdzie tutaj jest to do klik? Co jest?
Siema. O, a ty też już tu...
Siema. <laughs>
Aha! Tam jest czerwone, nie wiedziałem tego.
No, no. I no tak patrzę, co ty robisz, gdzie ty wchodzisz w ogóle?
A jak ty tu jesteś, jak ty masz dziewiętnasty ten?
Dwudziesty mam.
U mnie masz dziewiętnasty stage.
Mam dwudziesty stage napisane.
U mnie masz...
Znaczy, po, ty faktycznie poprawiłem dziewiętnasty.
Aha, bo to trzeba zrobić tak, pa. I musisz na ten, na ten lewy wskoczyć.
No ja wiem, ale ciężko.
Czaisz?
To nie wskakuje nigdzie na razie. Siema.
Raz, dwa. Uff. O.
Nie!
<laughs> Słyszałem to. Nie! Nie!
<laughs> Co słyszałeś? Nie, nie.
Tak, miałem okazję.
Dobra.
Na własnych plecach. No nie no! Odbiłem się od tego głupiego sufitu!
<laughs> No nie, no nie, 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 nie.
Co ty robisz, Jezus? Wygląda to co...
A ty?
Wygląda to co najmniej... No czemu się nie łapie tej drabinki?
Bez... Nie, no nie zrobię tego, nie zrobię. Ja powiem ci, że nie zrobię tego, nie? Są cztery Maćki. Na ilu Maćkach jest Maciek?
Ile Maćków potrzeba, żeby przejść tą mapę?
<laughs> Zaraz się przekonamy.
No nie, no come on, czemu mi nie wskoczył na tego? Co jest? Aha, odbiłem się od tego, od sufitu znowu.
Ilu Maćków widzimy na ekranie?
Dwóch.
<laughs> Za, za dużo.
Za dużo Maćków.
<laughs> Za dużo.
Znowu się odbijam od sufitu, no. To musi być taka, to musi być taka...
Nie no, to jest ciężkie.
Taka dobra odległość, ona.
Ty no próbuję.
Ba, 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 ba.
<laughs> No nie, no nie przejdę tego, stary.
No come on!
Ale ja już się frustruję już, nie? Ja już powiem ci, jestem na pograniczu.
Mi już tak dobrze szło. Czemu się odbijam od tych postaci?
Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no.
Kurde. Nie, już za nisko jestem.
Maciek, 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 no Maćku. Raz, dwa, trzy, cztery i piątym jestem ja prawdziwym Maćkiem. O stary. Ja nie mogę już. Ja już nie mogę, ja już zaraz się wkurzę, ja zaraz wyrzucę komputer.
Ja już się wkurzam, nie mogę nic zrobić.
<laughs>
Mam takie...
Dobra. Ter- nie, za szybko.
Cze... Aha, zaczęło mnie tepać w jakimś innym miejscu.
Dobra, teraz.
Dobra, dwa.
Kok tu. Nie, no za szybko ty. No, e, Gamoniu.
No, no moja postać wlazła i oczywiście postanowiła się zrzucić od razu, jak z mostu, kurde.
Tak. No nie gadaj, że zrzuciło mnie, jak przecież wycofiłem. Przecież ja już tam byłem.
Witam w moim świecie.
Ale ja już tam byłem.
No nie, no czemu się odbiłem?
Ja nie dam rady. Ja, ja, ja wymiękam. Dasz radę? Tam dalej przejść?
Ta, jasne. Zawsze się odbijam od tej swojej tej. Kurde, no nie ma opcji, że teraz się, że raz, że teraz...
Próbuj. Dasz radę?
Co ty? To jest...
Dasz radę?
To musi być idealny timing na wszystko. No to musisz zawsze iść trochę w górę.
Coś takiego.
Teraz tak, tu i tutaj skok.
O! O!
No! No nie!
Y, mam, mam dla ciebie tipa, mam dla ciebie tipa.
No, słucham.
Jak tu idziesz, to nie musisz robić czterech klonów.
Mhm.
Robisz trzy klony, wchodzisz samym...
Ale ja tak robiłem, ja...
Pa, ale nie, patrz! Wchodzisz samym brzegiem tej drabinki, tu. Samym brzegiem i na górze ręką dotkniesz checkpointu.
Ale on się nawet mi nie złapał tej drabiny, rozumiesz? Ja już byłem trzy razy tam.
Bo jak, ro jak robisz klona, to ci pokażę, jak robisz tu klona... Kurde, no oczywiście jestem cymbałem i...
Ale ja na... Co ty robisz?
Chcę ci pokazać, patrz, jak, jak zrobisz tu klona już w tym miejscu, to nie stoisz tak i nie skaczesz na drabinę, tylko wchodzisz na pierwszą osobę, odwracasz się tu, nakierowujesz sobie środek myszki na sam brzeg i dopiero na to się wspinasz.
No, no, no. Próbowałem pierwszej osoby za drugim razem, kiedy tamten mi nie złapał i mówię, nie no.
Robisz tak, patrz, tyk i cyk. I tu wchodzisz, patrz, i wchodzisz powoli i tu ręką dotkniesz checkpointu, zanim umrzesz. Tu musisz wejść, w tym miejscu. W tym, na samym brzegu. Bo gra chce, żebyś z tej drabinki zeskoczył, postawił tu klocka pomiędzy tym czerwonym, wskoczył na klona i dopiero wskoczył tam.
No, teraz mi, ty, no nie, nie, Krystian, ja jeszcze koniec, nerwy.
<laughs> No.
Tragedia.
Kolejne też są ciekawe.
Nie no.
A to jest lód.
Nie, nic, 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 nic mi nie wychodzi.
W życiu mi nie wyszło.
Nie no, tragedia. Ale pięciu Maćków wchodzi pod, pod, pod ten, ten pomnik na dole, pod tobą.
To nice.
<laughs> I to dosłownie, i to dosłownie pięciu Maćków, nie?
Jezu, no ja ci powiem, że... Nie, tu trzeba, tu trzeba na dwa klony robić. Trzeba robić jednego klona, po nim trzeba wskoczyć na drugiego klona.
Ale śmiesznie to w ogóle wygląda, chłopie, kurde, co tu się dzieje?
Nie!
Patrz. Yy, jeszcze raz.
Kurde.
Teraz tak. Yy, skoczyłem na to.
Raz. Dwa.
Czemu on mi czasami spada samego siebie? Ja tego nie rozumiem. Nie. Nie. Tak nie będzie. Tak nie będzie. Robimy tak.
No nie, odbiłem się od siebie, czaisz? Ten... O, jesteś! A, no dobra, rozumiem.
Tak.
<laughs> Zrozumiałem.
<laughs> Co tam?
No.
O, to jest lu...
To ja już odkryłem, musisz postawić jednego na ziemi, drugiego musisz w powietrzu postawić, potem przeskakiwać przez te klocki i postawić tam potem znowu kolejnego.
Dobra. Nie, no nie dam teraz rady, co ja tam odpaliłem.
No nie, no czemu no? O Jezus. Raz.
To po co ja tak zrobiłem?
<laughs> Robimy tak? Krystian górą, ja dołem. Aha, kumam.
Hmm.
No nie, to ja zrypałem to. I... O nie.
No czemu? O Jezus. Ta gra...
Hmm.
Aha, no to fajnie. To mogę się już zabić.
<laughs> No nie.
To jest momentami taki bezsens.
Co? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
No czemu się poślizgnął na to? Czasami się w ogóle nie ślizga, czasami się ślizga, jakby był nie wiem co. Dobra. O, dobra.
Ja robię Krystian taką metodą.
No.
Zobacz, gdzie jestem.
Słuchaj, słuchaj, każdy robi swoją metodą, nie?
A zobacz.
No! Mnie to, mnie to tylko wkurza, że on raz się ślizga na tym lodzie, a raz się na nim nie ślizga.
Impossible? Not impossible. Aaaa! Udało się! Zaliczyłem!
Co?
No!
I co ty zrobiłeś? Po prostu tu wzdłuż postawiłeś klony?
Bokiem. No timing robiłem na czerwonych, na czerwonych polach cały czas. Praktycznie w dół.
No ale jak tu na tym pierwszym wyskoczyć?
Jak skakałem.
Przecież to ci ślizga cały czas, chyba że tu...
Ja, ja skakałem od platformy, pyk i klikałem tam klona. Pyk i później na drugiego. Pyk i, i tak dalej słyszę. <laughs> I, i czaisz, o co chodzi, nie?
Mhm, tylko że teraz zginąłem, bo oczywiście ten jeden piksel zadecydował o tym, że zginąłem.
Tak, tak, tak. <laughs> Ale status właśnie tak zrobił.
No come on!
Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Trzymam ci tak nie mówić, bo cię to będzie denerwować i przez to yy, psieglaś. Co? Co?
Nie zaliczyło mi.
Krystian. Ale ty tą fokus walisz, że nie odpowiadasz mi nawet, nie?
Nie zaliczyło mi nic.
Wiesz o tym, nie? Dlaczego?
No bo mi nie zaliczyło po prostu.
O kurde, Krystian.
Dwa, trzy. Za wysoko był.
Dobra, nie będę się śmiać, bo wiesz, to zdenerwuję, nie? Ale... <laughs> Ty, ale... Y, gdzie ty jesteś? Tam, dobra, to jest... Co, a co tu się dzieje?
O Boże, jak ja to, jak ja go tu postawiłem. A nie, dobra, postawiłem go ok.
A dlaczego... My byliśmy na tym już wcześniej, czyli ja muszę przejść tam.
No i wszystkie ustawiłem dobrze i ostatni oczywiście się zepsuł.
<laughs> Jaka tu jest dobra mapa, ty chłopie, co, co, co tu się dzieje w ogóle dalej?
To jest, to jest takie wkurzające, bo ustawisz wszystkie dobrze, wszystkie cztery są ok i za ostatnim razem odbijesz się od któregoś.
Ja nie rozumiem tego teraz tutaj, co tu się dzieje.
Ja też nie. Ale przeszedłem totalnie. Jestem, pa. Co tu się dzieje? Aha, <laughs> co to za... Myślałem, że to platforma, na którą trzeba wskoczyć.
<laughs> Nie ma opcji takiej, chłopie, ja, ja, ja się poddaję.
Dobra, e, dziękujemy serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie zagrać w tą wkurzającą grę, to jest w opisie. Trzymajcie się ciepło, papa.
Pa, pa, pa. <laughs>